Dla osób, które zastanawiają się może, czy we współczesnej duchowości jest miejsce na Boga. Dzień dobry, witam serdecznie, cześć. To oczywiście rozwieje wszelkie wątpliwości. Jeżeli ktoś myśli, że tak bardzo polegamy na sobie, tak? Bóg nie jest nam potrzebny. Bóg jak najbardziej jest. Różnie możemy interpretować, zależy jak ktoś chce. Bóg ogólnie, siła jako siła, jako absolut, czyli ktoś, kto jest wyżej niż my. Tylko tutaj nie ma żadnych kościołów, nie ma żadnych świątyń, bo ty wiesz, że cząstka Boga jest w tobie. Jest w tobie. Ty poprzez wybory codzienności, poprzez to, jaki jesteś, jaka jesteś, kontaktujesz się ze swoim Stwórcą. Ze swoim Stwórcą. To, że ym, robisz różne rzeczy, tak? Robisz różne rzeczy rozwojowe, jesteś intensywnie ym, jakby zaangażowana, zaangażowany w życie codzienne, to masz taką świadomość, że, że Bóg towarzyszy ci, jest przy tobie, jest przy tobie, ale nie ma czegoś takiego, że, że coś zrobi za ciebie, tak? Nie wiem, pomodlisz się i Matka Boska ci tam, wiesz, załatwi coś. To jest, to jest z pozycji w ogóle dziecka, nawet wręcz ofiary, tak? Po prostu bierzesz, bierzesz swoje życie w swoje ręce i podejmujesz wybory sam. Sama się regulujesz, tak? Sama wybierasz. Stajesz do życia jako dojrzała, dorosła osoba. Bóg jak najbardziej chce cię prowadzić. Chce być z tobą, ale jako osoby dorosłej, z pozycji osoby dorosłej, z pozycji osoby dojrzałej. Mylnie to czasami jest nazywane pokorą, to, że masz być, wiesz, w uniżeniu, poniżeniu, klękać, błagać. Nie.
Bóg traktuje nas z szacunkiem i poważnie. Wszechświat, egzystencja, czy nasza, nasza wyższa jaźń, czyli siła, która, która jest wyżej od nas, że, że mamy to poczucie, że masz to poczucie, że nie jesteś sam, że masz, że czujesz te wsparcie z góry. Osoby przebudzone duchowo, osoby, które, które mają już ten kontakt, tak, z tym wyższym ja. Bo my to tak trochę dusza sprzedana na bazarze, z ciałem w ogóle nie masz kontaktu, ciało w ogóle odcięte od ciebie, tak? No masz tam ciało, no wiesz, że musisz zjeść, wiesz, że musisz się napić wody. Jakieś tam te sygnały z ciała do ciebie idą. Ale to są podstawowe sygnały. Ty jesteś dużo większy, ty jesteś dużo bardziej, masz dużo większą świadomość. Życie to kontakt z ciałem, relacja z ciałem, to nie są te proste komunikaty. A umysł, jeżeli jesteś w nieświadomości więcej, to z umysłu też nie korzystasz. My dlatego yy, my potrzebujemy takiego, takiego zintegrowania siebie, takiego zintegrowania w całość, że żeby mieć ten kontakt, żeby mieć ten kontakt z tą boską rzeczywistością, z tą boską matrycą, z tą siłą boską, że wiesz, nie potrzebujesz jakichś, jakichś pośredników, tak? No, Bóg jest w nas. Gdziekolwiek jesteś. Jest cały czas z tobą i przy tobie. Tylko że możemy nie mieć kontaktu takiego z duszą, tak? Bo jak żeśmy gdzieś tam oddali w obce ręce, no to... Ale to jest praca. To jest praca duchowa, to jest praca rozwojowa, żeby zintegrować, zintegrować siebie wewnątrz, tak? Żeby, żeby poczuć siebie na nowo, odkryć.
I to nie jest tak, że, yy, że nie wiem, siedzisz tylko i, i jesteś skupiona na swoim pępku, tak? Takie w ogóle, no tak, takie zdania są czasami, takie, ta, takie opinie gdzieś tam słyszałam, że medytująca osoba to jest taka, która tylko skupia się na swoim pępku. Tak, skupia się na swoim pępku. Skupia się na oddechu. I w końcu nareszcie skupia się na swoim pępku. To tak jest. Bo wreszcie skupia się na sobie. A Bóg chce, chce nas prowadzić. Chce nas prowadzić. Z pozycji dorosłego. Dojrzałego, dorosłego. Czasami jest tak, że to dopiero choroba, dopiero jak coś, coś nam, co, coś nam dolega, to wtedy szukamy, szukamy wsparcia, szukamy, szukamy tego kontaktu, tak? Z tą, z tą naszą boską naturą. Bo jest w nas taka siła źródłowa. Jest w nas siła źródłowa. Ta siła, która nam nie pozwala zginąć. Kant nazywał to taką, takim polotem. Znaczy, to jest taki duch, duch opiekuńczy dany przy urodzeniu. O. Różnie jest, różnie jest po prostu interpretowana ta siła, ale ona ciągle jest w nas. Czasami to jest taki instynkt. Czasami to jest taki instynkt. Ale to wszystko jest Bóg. Że cząstka Boga jest w nas. I my jesteśmy świadomi tego, że Bóg jest z nami, jest w nas i nas prowadzi. Tylko żeby był, tylko żebyśmy mieli po prostu kontakt, tak? Dlatego tak ważna jest właśnie medytacja. Żeby umieć nawiązać ten kontakt, tak? Z naszą wyższą jaźnią. Czasami nawet ludzie, którzy są tak bardzo zaawansowani już w duchowości, to oni nawet głodni nie są. To już nawet jeść nie chcą. Bo tam się ciągle chce być w tej, w tej atmosferze, w tym, w ty, w tej duchowości. Tam się pięknie czakra korony otwiera. I masz kontakt z tą boską naturą, z tą, ym, z tą siłą taką wyższą od, od ciebie. To są, to są niesamowite momenty.
Ale oczywiście, oczywiście y, trzeba być też w takim uziemieniu, tak? Jakby łączyć sobie te elementy. Te elementy duchowe, one są ważne, ale my jesteśmy w życiu. My żyjemy, oddychamy, jesteśmy tutaj na ziemi, tak? Także jak najbardziej Bóg we współczesnej duchowości jest jak najbardziej obecny. Możemy się rozwijać również duchowo. Duchowo w sensie takim, że ten, ten rozwój duchowy ma nam pomagać w życiu codziennym, tak? No. Dobrze. Serdecznie było mi miło. Pozdrawiam. Życzę miłego dnia. Miłej nocy, jeżeli oglądasz mnie wieczorem. Wszystkiego dobrego. Do widzenia. Do zobaczenia. Pa.